Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Proście Pana żniwa. Biblijny obraz żniwa posiada jak najbardziej pozytywne konotacje. Plonu, obfitości, wspólnego świętowania i radości. Zamyka proces wegetacji, ale nie kończy rozwoju. Zebrane plony są przetwarzane dalej, między innymi na mąkę czy podpłomyki. Robotnicy, których wybiera i posyła Pan żniwa, to ludzie potrafiący dostrzec potencjał zbiorów Jego oczami, uznający i afirmujący wartość, wsłuchujący się w Boga, by zgodnie z Jego wolą, Jego poznaniem każdego ziarna, puścić je dalej tam, gdzie On sugeruje. Pan żniwa, a nie tylko Pan pola. To zaangażowany, czuwający w każdej chwili przy człowieku Bóg. A prawdziwy jego współpracownik to ten, który poważa Pana, uznaje jego mądrość i jego koncepcję za właściwsze niż własne.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.